Moi kochani, czasem może słyszycie, że niektórzy z was jakoś oglądają horrory, jakieś takie filmy, w których jest jakieś przerażające zło i czasem się tak w dziwny sposób lubimy bać. Bardzo chciałem was prosić, żeby z takich filmów zupełnie zrezygnować. One nie przynoszą niczego w naszym życiu, oprócz takiego uczenia nas strachu, uczenia nas lęku i pewnego rodzaju takiej dziwnej fascynacji złem. A dzisiaj w Ewangelii wydarza się coś zupełnie innego. Dwaj opętani, bardzo ludzie, którzy są pod wielką mocą złego ducha, którzy zachowują się rzeczywiście może w sposób przerażający, wychodzą na spotkanie z Jezusem i dokonuje się ich zupełne uwolnienie. Dzisiejsza Ewangelia przypomina nam o tym, że niezależnie od tego, jak bardzo człowiek może być pod władzą złego ducha, jak czasem zdarza się niektórym ludziom bardzo grzeszyć. Może ktoś z was ma wrażenie, że zmaga się z jakąś wadą, z jakimś złem, które jest bardzo trudne do wykorzenienia. Dzisiejsza Ewangelia przypomina, że Pan Jezus sobie z tym radzi. Że Pan Jezus ma moc, jest silniejszy od wszystkiego. On ma moc uwolnić nas z wszelkiej formy zła. Ale zobaczcie, że na końcu tej Ewangelii jest taka bardzo przykra scena, kiedy mieszkańcy tego miasta, którzy znali tych dwóch opętanych, wychodzą i widząc, co się stało, proszą Jezusa, aby sobie od nich poszedł. Nie chcą go przyjąć. Dlaczego nie chcą go przyjąć? Dlatego, że stracili jakiś majątek. Te złe duchy weszły w świnie, które wszystkie wpadły do jeziora. Nie patrzcie na ten fragment trochę dzisiejszą naszą wrażliwością, że Pan Jezus niby świnek nie lubi, czy w ogóle na zwierzęta jakoś, że zwierzęta jakiegoś tutaj doznały jakiegoś cierpienia. Ponieważ pamiętajcie, że dla Żydów świnie były zwierzętami nieczystymi, w jakiś taki niezrozumiały dzisiaj dla nas sposób były jakoś symbolem zła. I to, że całe to stado wyginęło, jest po prostu znakiem, że Pan Jezus to zło, które było w tych dwóch opętanych ludziach, wykorzenił do końca, uzdrowił ich do końca. Ale czasem tak jest, że żeby zostać do końca uzdrowionym ze zła, trzeba z czegoś zrezygnować. Zrezygnować z oglądania jakichś filmów, z grania w jakieś gry, które nas fascynują. Wydaje się, że coś tracimy, ale tak naprawdę zyskujemy wtedy coś nieporównywalnie cenniejszego.
Dzisiejsza Ewangelia wzywa nas do tego, żeby na nasze życie patrzeć naprawdę oczyma wiary. Żeby nie było w naszym życiu nic cenniejszego od relacji z Panem Jezusem i od czystego serca. Jeżeli widzicie w sobie jakieś zło, które potrzebuje interwencji Pana Jezusa, Jego pomocy, to z wielką wiarą dzisiaj się Mu powierzcie.